Basiu, Darku, pokrótce przedstawcie się naszym słuchaczom, kim jesteście. Basiu.
Nazywam się Barbara Lutnik, tak, jestem właścicielką Instytutu Urody i też dystrybutorem marki SQT Biomicroneedling na nasz kraj, także
Trochę tego jest. Trochę tego jest, Basia bardzo skromnie, natomiast wiemy, że ma dosyć mocno, naprawdę mocno rozwinięty biznes beauty, swój instytut. I Darku.
Witam serdecznie, Darek Lutnik, jestem tą mniejszą częścią firmy SQT Biomicroneedling, pomocnikiem w tej firmie, pomagam swojej żonie i wspólnie prowadzimy ten biznes.
Dokładnie, Darek jest takim trochę rodzynkiem w naszej <laughs> branży, jako jeden z nielicznych zresztą na eventach, na których no, przeważają u nas głównie kobiety, nie ukrywajmy. Darek też miał okazję pokazać się z bardzo fajnej strony. Nasze panie były zachwycone tą historią, ale o tym będzie później. Darku, dzisiaj będziemy trochę mówić o sprzedaży, trochę będziemy odczarowywać tą całą sprzedaż w branży beauty, trochę powiemy o reklamie. Generalnie opowiedzmy sobie o wyzwaniach sprzedażowych w tej branży. Jak to wygląda od strony tej osoby, która rzeczywiście tą sprzedażą się zajmuje?
Mam dużo czasu na odpowiedź? Bo to bardzo skomplikowane pytanie.
Bardzo dużo, mamy bardzo dużo.
Nie, dlaczego? Ponieważ no, początki są trudne, myślę, że w każdej branży. Tutaj nie było inaczej. Chęć przekonania kogokolwiek do produktów, chęć przekonania kogokolwiek do nas jako do marki nie była łatwa. Każdy podchodzi do tego sceptycznie, każda nowość jest oglądana z każdej strony, ludzie szukają haczyków i jakby bez naszego przekonania do produktów, bez naszego przekonania do sukcesu, chyba byśmy tego nie pociągnęli, ponieważ my musimy wierzyć w to, co robimy, a dzięki temu, że pracuję z osobą wiarygodną, dla mnie najbardziej na całym świecie i mamy produkty, które nazywane są już perełką, możemy powiedzieć, że mamy już teraz łatwiej. Początki były trudne, ponieważ próbowaliśmy w bardzo prosty sposób, dzwoniąc do klientów, próbując dokładnie jak telemarketer.
Czy czułeś się jak akwizytor?
I największym moim sukcesem było to, że przez pierwsze 15 sekund ktoś nie odłożył słuchawki. Później było trochę lepiej, trochę lepiej, ludzie zaczęli nas poznawać.
A kiedy te nagrody zaczęły się gdzieś tam pojawiać i na targach poznańskich, i na targach LNE, czy wtedy już tak w te ścieżki, te drzwi zaczęły się otwierać?
No właśnie. Wtedy właśnie zauważyliśmy, że to jest najlepszy krok, czyli zacząć od targów, czyli naprawdę tak z wysokiego C. Pojechaliśmy na pierwsze swoje targi do Krakowa, międzynarodowe targi w Krakowie i tam wzięliśmy udział w konkursie na najlepsze produkty. Co się okazało, że mimo to, że byliśmy debiutantem, nasze produkty były pierwszy raz pokazywane na rynku, zostaliśmy największą innowacją całych targów. I tak wtedy się zaczęło dokładnie.
Czyli niedowiarki jednak gdzieś tam zaczęły otwierać te drzwi.
No tak, no bo wasz produkt jest, no to naprawdę jest innowacja z krwi i kości, tak? To nie jest tylko taki nadmuchany marketingowy chwyt, że mówimy, że teraz wszystko jest innowacją, tylko tutaj rzeczywiście, no bo tak, biomikronakłuwanie, bez przerywania ciągłości naskórka i równie skuteczne jak naprawdę, no chyba możemy głośno powiedzieć, jak stymulacja skóry, jak te wszystkie stymulatory, tak? I jednak ten kosmetolog ma uwierzyć w to i ten specjalista, profesjonalista, lekarz, że nie trzeba po prostu przerywać ciągłości skóry, tak? Czy badania też były takim trochę ruchem, żeby tą wiarygodność gdzieś zwiększyć? Jaka jest historia badań?
I jak się okazało, to był bardzo dobry krok z naszej strony, jakby z dwóch powodów. Pierwszy był taki, że sami chcieliśmy się przekonać co do tego, jak działają nasze produkty nie tylko na skórze, tylko że zmieniamy jakby wizualnie naszą twarz, ale to, co dzieje się w środku skórze i do tego były nam potrzebne profesjonalne badania i jeszcze osoba, która je przeprowadziła, czyli pani doktor Izabela Załęska, która sama stwierdziła po badaniach, że chce z nami współpracować dalej, została notabene naszym szkoleniowcem na Małopolskę. Te badania pokazały, że profesjonalnie podchodzimy do tematu, że możemy przedstawić, uwiarygodnić jakby to, co mówiliśmy do tej pory. I klienci jakby no, inaczej też na to patrzą, bo były osoby, które nie dowierzały, jak można wejść w skórę bez ingerencji obcych ciał typu igła, dokładnie mikroigłówka i stymulować tą skórę bez przerywania ciągłości naskórka.
Do skóry właściwej.
Osoby, które były po kosmetologii, kończyły studia, nie wiedziały, że to do tej pory nie było to możliwe. Nagle okazało się, że tak jest, dlatego mówiłem o tych haczykach. Ludzie nam nie dowierzali. Ale metodą prób i błędów, testów, tak.
A teraz pyk, wyjmujecie raport, dzień dobry, proszę bardzo. A pani doktor, jak sami wiemy, jest, no, sama w sobie jest naprawdę bardzo mocną marką i jest osobą po prostu wiarygodną na polskim rynku. Także no, dla mnie idealnie, no bo ja też jestem osobą bardzo sceptyczną, mimo że od jakiegoś czasu też mamy kontakt, no wiadomo, wspólny i ja też testuję wasze produkty na sobie, nie ukrywam, to jednak takie badania to jest, wydaje mi się, strzał w dziesiątkę. Basiu, teraz pytanie do ciebie, no bo tak mówimy o tej sprzedaży. Czy kosmetolog to po prostu sprzedawca?
<laughs> Jak najbardziej. Kosmetolog to musi być najlepszym sprzedawcą, bo po pierwsze sprzedaje swoje zabiegi, ale najważniejsze sprzedaje siebie, swoją markę. I tutaj bez zaufania klientów do tego kosmetologa, no nie jesteśmy za bardzo w stanie sprzedać też swoich produktów. I tutaj no, musimy jednak pokazać siebie, pokazać swoje umiejętności.
A potrafisz sobie czasami odmówić jakiejś klientki, powiedzieć jej wprost, pani, nie wiem, Grażyno, pani Krystyno, no nie zrobimy tego dzisiaj, to nie ma sensu, zróbmy to w takiej kolejności, nie będziemy teraz po prostu danego zabiegu robić.
Oczywiście, to jest też moim priorytetem, także żeby pomóc temu klientowi, a nie jemu zaszkodzić. I jeżeli nie mamy wskazań, czy nie możemy wykonać tego zabiegu, bo są przeciwwskazania, to jak najbardziej odmawiam tych zabiegów i czekamy na właściwy moment, kiedy będziemy mogli te zabiegi wykonać.
I tutaj właśnie fajnie nam wkraczają w grę nasze produkty SQT, bo praktycznie nie mamy do tego przeciwwskazań. Możemy tą skórę idealnie przygotować też do innych zabiegów, do innych zabiegów inwazyjnych.
I dzięki temu też, że macie 3-4 już rodzaje, prawda, zestawów, to chyba właściwie no nie ma komu odmówić tych zabiegów.
Tak.
Co macie dzisiaj ze sobą? Który zestaw?
Dzisiaj mamy ze sobą zestaw anti-aging. To jest właśnie zestaw silnie odmładzający. Składa się z peptydów, także pięknie pielęgnuje tę skórę i odwraca procesy starzenia właśnie w naturalny sposób.
Ach, czyli zawsze będę wyglądała na te 25 lat. No nie da się ukryć. Super. Też krem do pielęgnacji. Ja ten krem też przetestowałam.
Mhm.
Fajnie, bo to chyba wyszło od samego producenta, tak? Żeby to przedłużenie tej pielęgnacji
Jak najbardziej.
dać tej klientce.
Właśnie tutaj producent nam wyprodukował kremy właśnie do pielęgnacji, żeby móc jak najdłużej dbać o tą skórę we właściwy sposób, żeby nie nakładać innych produktów, które zapychałyby nam pory, tak? Tylko po prostu docierały do tej skóry właściwej nadal i tą skórę odżywiały. I zaopiekował się nami od samego początku. Jak również mogę zdradzić już delikatnie, że wchodzi następna perełka, tak? Wchodzi następny zabieg, ale o tym będzie troszkę później.
Następny zabieg. No to dobrze. To widzę, że na jednym podcaście się nie skończy. Jakby takie informacje trzymacie. Darku, sprzedażowo, czy każdy nadaje się do sprzedaży? Czy to są takie umiejętności, że wstajesz rano, mówisz, jestem sprzedawcą, dzisiaj to jest mój dzień i dzisiaj po prostu wszystko mi się uda?
Wydaje mi się, że jak ktoś jest do wszystkiego, to tak naprawdę jest do niczego. Każdy musi znaleźć swoją drogę, tak samo w biznesie, czy w branży beauty, czy ogólnie w biznesie jakimkolwiek, gdzie ważna jest sprzedaż. I ja się sugeruję tym, że nawet nie patrząc na rodzaj działalności, czy nawet branży, sprzedajemy coś wtedy, jeżeli sami wierzymy w to, że to działa, że to funkcjonuje, jeżeli wierzymy w siebie, wierzymy w swoje możliwości, wtedy nie skupiamy się na tym jako sprzedawca, tylko proponujemy komuś współpracę i ten ktoś nie kupuje naszego produktu, kupuje nas razem z tym produktem albo ten produkt razem z nami, bo jeżeli odbierze nas pozytywnie, dokładnie, do współpracy, nie zostawiamy nikogo z produktami, jesteśmy jakby osobami, które chcą działać na zasadzie partnerskiej.
Czyli otwieracie mu pewne drzwi tak naprawdę, nie sprzedajecie produkt.
Pomysły gabinetów certyfikowanych, o których na pewno też wspomnimy, są mile widziane również przez nas, ponieważ nie ukrywamy, że my też się wszystkiego uczymy, też popełniamy błędy, staramy się szybko wyciągać odpowiednie wnioski i wprowadzać to w życie.
Okej, brzmi bardzo dobrze. Ja czasem mam wrażenie, że wstaję rano i jeżeli mam kiepski dzień, a próbuję mówić o pewnych swoich projektach, to tak łapię się na tym, mówię, nie, może to po prostu nie jest ten dzień dzisiaj, to nie jest mój dzień, kiedy ja mam ochotę pokazywać tą ofertę, może dzisiaj tak trochę gorzej z tym i trzeba po prostu to chyba chwilę odczekać. A co z reklamą, tak? No bo jak wiemy, reklama to jest coś, co na przykład kocham od zawsze i social media. Wiem, że na przykład Basia różnie się czuje na social media, tak? A Darku, jak ty odbierasz? Czy to jest jakaś wasza szansa?
Myślę, że jak każdego, który wchodzi na rynek i to jest wielka szansa, o czym na początku nie zdawaliśmy sobie sprawy, że bez social mediów, bez reklamy, bez wielkiej promocji, czyli właśnie targi, duże czasopisma poczytne i właśnie Instagram, TikTok czy Facebook, nie pociągniemy tego biznesu jak żadnego innego tak naprawdę, chcąc pokazać coś na rynku nowego. I my tutaj nie jesteśmy jakby fachowcami od promocji produktów czy w social mediach, ale są od tego osoby, z którymi również współpracujemy i osoby, które jakby przejęły pałeczkę w tej dziedzinie w naszym biznesie, w naszej firmie i świetnie nam się tutaj wszystko to zgrywa.
Tak, ale budować content potraficie. Tutaj wam nie można tego absolutnie odmówić i też wiem, że jesteście bardzo otwarci na nowe projekty, tak? Czasami spotykamy się z taką ścianą, wiem, że no, z doświadczenia, że bywają klienci, którzy chcą wprowadzić dany produkt, daną markę, ale wystąpić gdzieś, pokazać się, opowiedzieć coś, tutaj już jest taki pewny dysonans, tak? A wy na przykład chyba, jestem przekonana, że jesteście otwarci na takie projekty. Zresztą no, Barek z Basią tutaj są z nami, także to chyba o czymś świadczy. Basiu, a propos trendów, co prognozujesz w tym roku, jeżeli chodzi o kosmetologię? No bo tak, mieliśmy oczyszczanie wodorowe, no oczywiście wasz zabieg rozumiem, że bardzo szybko się rozwija, ale jako kosmetolog, co prognozujesz w tym roku? Czy będą jakieś takie nowe trendy?
Myślę, że co chwilę coś nowego wychodzi, także cały czas trzeba sprawdzać też na nasz rynek, tak? Co chwilę wychodzą nowe produkty, nowe urządzenia i tutaj, żeby być na bieżąco, no musimy jednak skłaniać się ku temu, żeby się tego uczyć i poszukiwać tych rozwiązań. Ja tutaj preferuję teraz na ten rok na pewno zabiegi mniej inwazyjne i tutaj no, pierwszym takim kluczowym zabiegiem to będzie biomicroneedling SQT, ale kolejne jak najbardziej tutaj u nas bardzo fajnie sprawdza się nowa technologia PEMFace i teraz jeszcze inna technologia, która też dochodzi do nas do gabinetu, to jest MD Sculpt. To są technologie, które mają swoich jakby Głównym powodem ich działania jest radiofrekwencja też igłowa i tutaj stymulacja mięśni twarzy. Także coś, czego do tej pory nie było.
Czyli ten RF cały czas nam się przewija i bardziej wydaje mi się, że jeszcze ewoluuje, prawda?
Jest.
Bo coraz nowe urządzenia i gdzieś tam cały czas ten RF się po prostu pojawia.
Tak jest. I tutaj możemy wtedy wykorzystać różne długości tej fali i to jest piękne, nie? Że co chwilę jednak firmy doskonalą.
A Basia jako mistrzyni znajdywania <clears throat> nowości z całego świata i wprowadzania do gabinetu. Przyznam się, jak czasem obserwuję Twoją stronę, to naprawdę zaskakują mnie te zabiegi i zawsze mam takie wrażenie, że przecież ja już tyle zabiegów widziałam, mnie to już naprawdę niewiele rzeczy zaskoczy. Bach, Basia wprowadziła nowe urządzenie, nowy zabieg. No i człowiek się znowu musi uczyć. Darku, jakie szanse widzisz dla marki SQT? Teraz, kiedy te trendy się zmieniają, teraz, kiedy trochę z tej iniekcji wychodzimy, chcemy bezpieczeństwa. Jakie szanse widzimy?
Ja to widzę w ten sposób, że to jest nasze 5 minut, a może 5 lat. Ponieważ właśnie tak jak Basia wspomniała, gabinety, które jakby przodują na rynku, które są te kilka kroków przed peletonem, idą w stronę bezpieczeństwa, idą w stronę naturalności i my tutaj się w tym odnajdujemy. Może nie tyle my, co nasze zabiegi właśnie SQT Biomicroneedling, ponieważ no, stawiamy również na bezpieczeństwo, nie przerywamy ciągłości skóry, czyli nie uszkadzamy jakby komórek naszej skóry, a mimo to stymulujemy tą skórę, pracujemy tak, jak przy zestawach zabiegowych inwazyjnych. I nawet tutaj takie kluczowe słowa przy każdym szkoleniu mojej małżonki: dziewczyny, po naszych zabiegach śpicie spokojnie. To jest dla zabiegowców w tej chwili niekiedy nawet najważniejsza kwestia, żeby nie było tych powikłań, żeby dokładnie spały spokojnie, żeby z ich klientkami nie działo się po zabiegach nic niepożądanego. I w naszym przypadku o ten spokój jesteśmy tutaj pewni.
Okej, a jeżeli chodzi o ból, o znieczulenie, bo to są też bardzo częste pytania. Basia, wchodzi klientka i co najpierw pyta?
No pyta, czy boli, nie?
Czy będzie bolało? <laughs> Sama zadałam to pytanie, czy będzie bardzo bolało?
Pyta, czy boli. Także tutaj skłonię się do odpowiedzi. No są to zabiegi, nie mogę powiedzieć, że relaksujące, ale są to zabiegi mało, mało właśnie bolesne.
Ale bez znieczulenia.
Nie używamy znieczulenia, jesteśmy w stanie właśnie penetrować tą skórę przy masażu biomikroigłami.
Bo cały czas masaż, tak?
Także zabieg może nie jest komfortowy, ale nie jest bolesny i jest do wytrzymania. I także klientki z chęcią wracają na kolejne zabiegi. Najważniejsze są efekty i
Ile takich serii trzeba powtórzyć, żeby ten efekt był taki wow?
wszystko zależy od skóry. Także każdy klient, każdy pacjent jest indywidualny i tutaj patrząc na jakość skóry i na problemy, <clears throat> jesteśmy w stanie wtedy jako zabiegowcy ocenić, ile zabiegów trzeba, ale już po pierwszym zabiegu widzimy naprawdę spektakularne efekty, widzimy poprawę jakości skóry, nawilżenia, odżywienia, także to jest kluczowe, że już po pierwszym widzimy.
Bo klientka to widzi po prostu, tak? A czasami...
Tak, i z chęcią wraca na kolejne, bo nieraz po prostu potrzeba jest cała seria, cała terapia, około 4 zabiegów. I tutaj, no mówię, każdy jest indywidualny i u każdego też inaczej ta skóra będzie reagować.
Darku, jak rozwój nauk kosmetycznych wpływa tak naprawdę na zrozumienie składników, na to, co się w tym momencie dzieje, tak? Na wpływ na skórę? Czy branża mocno się zmienia, ewoluuje?
Myślę, że najlepszym przykładem jest właśnie firma Sunshine Biotech, czyli producent produktów SQT, która jakby ma kilkadziesiąt patentów przy produkowaniu produktów SQT, jakby nie patrząc na innych producentów, nie patrząc na składniki innych produktów, ja to często mówię, nawet nie tyle wyprodukowała nowe produkty, co stworzyła. 8 lat badań i doświadczeń spowodowało, że te produkty są teraz jakby marką premium i zadowolą tak naprawdę najbardziej wymagających klientów, najbardziej wymagających pacjentów. Jest opatentowane wydobycie spongili spicule, ale przede wszystkim hydrolizacja, czyli oczyszczenie jej z takich niby to igieł wydobywanych z jeziora do takiego stanu, gdzie możemy używać ich właśnie w zabiegach kosmetologii i naszych zestawach kosmetycznych. To jest opatentowane przez firmę Sunshine Biotech. Wszystko zrobiła od samego początku. I takie firmy, które właśnie patrzą na to w ten sposób, są innowacyjne, nie podpatrują, nie zmieniają nazw, nie dokładają trzech składników, nie odejmują dwóch, żeby zmienić nazwę i promować coś jako coś nowego. Takie firmy, które stawiają na badania, takie firmy teraz wychodzą do przodu. I fajnie, cieszymy się bardzo, jesteśmy zaszczyceni, że z jedną z takich firm możemy współpracować i reprezentować właśnie firmę Sunshine Biotech w Polsce.
Jako jedyni. Moi drodzy, Darku, właściwie znowu mam pytanie do ciebie, ale teraz takie bardziej luźne.
Cieszę się.
Trochę się przebranżowiłeś, nawet chyba nie trochę, prawda? Jak to się stało, że taki rodzynek wpadł w sidła kosmetologii i tutaj stał się twarzą SQT?
Przebranżowiłeś to nie jest do końca, tak? Ponieważ to, co robiłem do tej pory, robię nadal. Nie wiem, czy ktoś tam wie, mało kto wie, że prowadzę hurtownię kwiatów, sprowadzam kwiaty z Holandii, ale tak jakby zostało to przesunięte na bok i zaangażowałem się w pracę z Basią.
Dołożyłeś.
I tutaj zawsze opowiadam o tym tak, że nie zdecydowały o tym produkty, zdecydowało o tym to, z kim ja będę współpracował. Nie ma drugiej takiej osoby na świecie, której powiedziałbym tak w tym przypadku, ponieważ kosmetologia była dla mnie zupełnie czarną magią, jeszcze zupełnie niedawno. Teraz już wiem na temat produktów SQT praktycznie wszystko, prawie że tyle co producent, ale to wymagało ode mnie tej nauki i umiem to przekazać, wydaje mi się, dalej. Współpraca z żoną, z osobą, która nie tylko w branży beauty, nie tylko w dystrybucji była i jest dla mnie inspiracją, jest dla mnie nauczycielką, Podejście nie tyle do biznesu, co do samego człowieka, czyli znalezienie w człowieku właśnie człowieka, a nie kogoś gorszego, lepszego od nas, to jest podstawa, mi się wydaje, i dlatego te nasze relacje z gabinetami polegają na tym, że staramy być się partnerami, a nie kimś, komu coś narzucamy. I to wszystko razem, te zaufanie zdecydowało o tym, że no tak jak powiedziałaś, że się przebranżowiłem i żyję teraz biznesem beauty bardziej niż swoimi kwiatkami.
Okej, pytanie dodatkowe. Uwaga. Jak często się kłócicie?
3 razy dziennie.
Tylko 3 razy dziennie.
<laughs> Tak, tylko.
Słuchajcie, małżeństwo w branży beauty, pracujące razem i czasami mam wrażenie mające trochę inne podejście do wielu tematów. Także no, 3 razy dziennie, także ja wam bardzo gratuluję. Ja nie muszę z nikim firmy prowadzić, żeby się 3 razy dziennie pokłócić. Stawiacie na gabinety partnerskie, tak? A czemu nie ten klient detaliczny? Czemu nie pójść na łatwiznę? Czemu nie wrzucić produktu do hurtowni i niech się dzieje?
No, padło to pytanie już kiedyś w spotkaniach, nawet stwierdzenie od ciebie, Agnieszko, czy czasami nie jest to strzał w kolano. I nad tym się zastanawialiśmy, ale nie, nie jest. Już teraz wiemy to na 100%. Muszę zacząć od tego, że nie sprzedajemy produktów przez internet. Dbamy o bezpieczeństwo naszych klientów. Jakby to wytłumaczyć? Właśnie tak, że nie dopuszczamy do tego, żeby potencjalny klient gabinetu poznał cenę zakupu produktu, a już nie daj Boże mógł sobie taki produkt kupić. Nie współpracujemy również z żadnymi hurtowniami, ponieważ nie wyobrażam sobie tego, żeby hurtownia osobiście jeździła, szkoliła kolejnych partnerów, kolejnych klientów, tak jak my to robimy. Nie chodzi tutaj o kwestię wiedzy, tylko o kwestię podejścia właśnie do klienta.
Mhm.
Dlatego stworzyliśmy taki jakby program gabinetów partnerskich, czyli gabinetów certyfikowanych, że osobiście jeździliśmy do tych gabinetów, logistycznie nie daliśmy rady tego zrobić, no bo ta firma nasza cały czas się jednak rozkręca, dlatego stworzyliśmy jakby drugi równoległy program, czyli gabinetów i osób, które są szkoleniowcami.
Certyfikowany. Mhm.
Są osobami, które mają gabinety, odnalazły się w naszych zabiegach, chciały zostać partnerami jako szkoleniowcy, zostały do nas doszkolone jeszcze dodatkowo i przekazują tą wiedzę dalej. Dlatego staramy się tak działać, ponieważ już teraz mamy na tą chwilę 14 punktów w Polsce, które są naszymi szkoleniowcami.
A żeby tych programów nie było jeszcze zbyt mało, to teraz program dla ambasadorek.
Dokładnie.
Dwa zdania o programie dla ambasadorek. Czy taka osoba, która przychodzi z ulicy i mówi: uwielbiam Państwa produkty, jestem zachwycona i po prostu ciągle mi mało zabiegów SQT. Kogo szukamy, tak? Czy to są osoby, które mają bardzo wysokie zasięgi, Czy to są osoby, które współpracują z gabinetami partnerskimi? Kogo tak naprawdę poszukujecie?
Mi się wydaje, że wszystkiego po trochu. Jeżeli taka osoba powie, że uwielbia nasze zabiegi i chciałaby promować nasze produkty i jest to prawdą, czyli ma do czynienia z naszymi zabiegami, autentycznie miała je robione, możemy tą rozmowę kontynuować jak najbardziej. Zależy nam na takich osobach, które mają pojęcie o naszych produktach, które przebrnęły przez gabinety certyfikowane, miały autentycznie takie zabiegi, mają duże zasięgi i chcą nam pomóc i przy okazji wypromować również samego siebie. Czyli znowu wracamy do współpracy partnerskiej. Nic tutaj nikomu nie narzucamy, aczkolwiek też nie damy sobie też niczego narzucić z góry.
Czyli pełna synergia i wszyscy się wspieramy i wszyscy są zadowoleni.
Dokładnie.
Ostatnie pytanie, Basiu, do Ciebie. Jakie wyzwania i szanse widzisz dla kosmetologii w kontekście zdrowego stylu życia? Czy my wracamy znowu do tego trendu zdrowego stylu życia, zdrowych zabiegów, natury, czy dalej jeszcze ta walka jednak, żeby, no może nie o to, żeby trochę kopiować innych? Jak to widzisz?
No, naturalność to jest jakby przodujący temat teraz i właśnie cieszę się, że wracamy do tego trendu naturalności. Zdrowy tryb życia, zdrowy styl życia, na to kładziemy nacisk, właśnie żeby pokazać holistyczne podejście do człowieka, tak? Że nie jesteśmy tylko skórą, tak? Jesteśmy całością. I tutaj oczywiście musimy zadbać i o swoją psychikę, i zadbać o odżywianie prawidłowe, tak?
Czyli też od środka
I tak samo, żeby dobrze się czuć, tak? Jeżeli dobrze się czujemy w własnym ciele, też ta skóra nasza inaczej wygląda. Wtedy łatwiej jest pielęgnować taką skórę. I cieszę się, że ta naturalność wraca, bo tutaj powiem tak, że przepełnione twarze wypełniaczami, no jednak nie są dla mnie estetyczne, tak? I większość osób, które przychodzi do mnie do gabinetu, nie chce tego efektu. I
i mówią więcej, więcej, bo cały czas za mało. W pewnym momencie tak było, prawda, że to już było, musi być dużo, bo inaczej to się nie liczy.
tak. I właśnie w takich momentach ja odmawiałam, bo nie zgadzało się to.
Odmawiałaś pieniędzy, klient chciał zostawić.
Odmawiałam. Odmawiałam, nie zgadzało to się z moim kanonem piękna i powiedziałam, że nie podpiszę się pod tym, tak? I te klientki niestety, ale musiały wyjść z mojego gabinetu nieostrzyknięte, ale właśnie to pokazuje, jaka jest moja droga i dzięki temu przychodzą do mnie klientki, które chcą wyglądać naturalnie, tak? W zdrowy sposób odżywiać tą swoją skórę i wyglądać, nie zmieniać jakby rysów swojej twarzy, ale mieć skórę jakościową, tak, zdrową, promienną I
Czyli wreszcie wracamy znowu do holistycznego podejścia, ale nie tym razem nadmuchamy to słowo i wszyscy dookoła będą mówili o holistycznym podejściu, a nikt się tym nie zajmuje. Tylko wreszcie rzeczywiście ten trend zaczyna się w Polsce mocno
ukorzeniać, tak.
ukorzeniać. Super.
Jest to właśnie jeden z takich trendów na przyszłe lata. Myślę, że jednak nie odpłynie, będzie z nami, bo tu chodzi o całokształt, tak? O nas jako człowieka, żebyśmy jednak byli zdrowi i też nasza zdrowa psychika, no bo to jest ten spokój, tak? Spokój wewnętrzny.
Spokój, radość.
Mhm.
Słuchajcie, i niech to po prostu trwa. Ja Wam bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę oczywiście, żeby trend SQT nie trwał 5 tygodni, 5 lat, tylko co najmniej 50, bo jednak no, jest to coś nowego. Wam życzę oczywiście powodzenia i bardzo jestem wdzięczna, że no, jesteście oczywiście gośćmi pierwszego odcinka, za co Wam bardzo dziękuję. No i co? I oglądajcie oczywiście nas na beautybusiness.eu, na social media i oczywiście markę SQT Biomicroneedling. Dziękuję, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.